22. kolejka czwartej Ligi Kujawsko-Pomorskiej za nami. Wielkanocny zajączek niektórym przyniósł punkty, a innym mokrego dyngusa. Lider rozgrywek znowu uległ zmianie i w walce o awans liczy się znowu więcej drużyn. Rzućmy okiem na zestawienie par w tej kolejce i wyniki poszczególnych spotkań. W hicie kolejki górą Cuiavia Inowrocław. Swoje mecze pewnie wygrali Chemik oraz Elana. Kolejne okazałe zwycięstwo ekipy z Łabiszyna, która jest niepokonana w tej rundzie. Zapraszamy do obejrzenia 5 skrótów z naszych boisk. Magazyn skrótów zaczynamy od spotkania Chemika Bydgoszcz z Chełminianką Chełmno. Piłkarze Wiktora Osińskiego byli zdecydowanym faworytem tego spotkania i sprawdźmy, jak sobie poradzili w tym meczu. Od początku gracze z Bydgoszczy przeważali i od czasu do czasu stwarzali sobie sytuację do zdobycia pierwszej bramki. Mamy stały fragment dla Chemika. Przy piłce Strzyżewski, który bezpośrednim strzałem próbował pokonać Kurkowskiego. Górą bramkarz gości. Gospodarze mieli znakomitą okazję na otwarcie wyniku tuż przed przerwą. Zagranie ze skrzydła do Perlińskiego, który przegrywa pojedynek z Węgierkiem. Piłka wraca do graczy Chemika i mamy świetne wyłożenie do Klateckiego, który za mocno uderza na bramkę gości. Do przerwy był bezbramkowy remis. Drugie 45 minut zaczęło się lepiej dla Chemika. W 61 minucie na boisko po dłuższej przerwie w dyspozycji wrócił Szymon Maziarz i widać było poprawę gry ofensywnej. Dwie minuty wystarczyły, aby doświadczony zawodnik bydgoszczan pokazał, jak ważnym elementem jest w układance trenera Osińskiego. Maziarz przejął sytuacyjną piłkę i zdecydował się na uderzenie spoza pola karnego. Strzał był na tyle precyzyjny, że Kurkowski był bez szans. W odpowiedzi Chełminianka miała rzut wolny. Mamy dobre dośrodkowanie w pole karne, ale zabrakło precyzyjnego uderzenia na bramkę przez Graczyka. W 75 minucie mieliśmy podwyższenie wyniku. Formą znowu błysnął Maziarz, bo najpierw świetnie pokazał się na skrzydle, a potem tak zagrał do Siekirki, że ten mógł tylko dołożyć nogę i trafić do pustej bramki. Wynik meczu został jednak ustalony w 89 minucie spotkania. Na prawym skrzydle urwał się Strzyżewski i dobrze dograł do Perlińskiego, który centrę zamienił na bramkę. Chemik pokonał Chełminiankę 3-0. To kolejne zwycięstwo drużyny z Bydgoszczy i posłuchajmy, co sądzi o aktualnej formie swojego zespołu trener Wiktor Osiński.
Na pewno cieszy sytuacja, że pierwszy raz od meczu z Brodnicą jesteśmy w komplecie i będę miał wszystkich zawodników do dyspozycji. Zawodnicy, którzy jakby wcześniej w sezonie nie byli pierwszoplanowymi postaciami, otrzymali zaufanie i oni byli świadomi, że odegrają też ważną rolę w tym sezonie i będą dalej ją odgrywać. Podczas kilku nieobecności naprawdę dali radę i to mnie cieszy, bo będzie duża rywalizacja, będziemy w dalszej części sezonu mogli korzystać z różnych wariantów poprzez grę różnych zawodników na danych pozycjach. O rywalizacji jakby w czołowej w czołowych miejscach w tabeli. Na pewno tabela jest istotna jakby na koniec sezonu. Oczywiście cieszy nas, że obecnie jesteśmy liderem, ale jesteśmy pokorni i do każdego meczu podchodzimy z dużą dozą pokory, a sam mecz z Chełminianką Chełmno pokazał, że każdego rywala trzeba szanować i każdy mecz to po prostu osobna historia.
Hit 22. kolejki rozegrany został we Włocławku, gdzie Włocłavia podejmowała u siebie Kujawię Inowrocław. Podopieczni Piotra Gruszki przyjechali na to spotkanie niezwykle zmotywowani i chcieli urwać punkty aktualnemu liderowi tabeli. Pierwszą sytuację stworzyli sobie gospodarze. Mamy zagranie do Kuropatwińskiego, który wygrywa pojedynek siłowy z Nowakowskim. Mamy mocny strzał, ale przelatuje on obok słupka. Wynik został otwarty w 23 minucie spotkania. Kujawia zagrywa z autu. Janicki bierze grę na siebie i próbuje dośrodkowania, ale jest ono wybite przez obrońcę. Do piłki dopada Dominik Kulak i bez większego namysłu oddaje strzał na bramkę. Zasłonięty Piotrowski był w tej sytuacji bez szans. Po stracie gola Włocłavia wzięła się do roboty i na efekty nie musieliśmy długo czekać. Gracze Mariusza Strojczyka zaczęli aktywnie presować obronę gości i w 35 minucie Jastrzębski popełnia błąd. Podanie przyjmuje Wojtylak i momentalnie znajduje Łojewskiego. Ten przyjmuje piłkę i oddaje precyzyjny strzał po ziemi. Mieliśmy remis. Jesteśmy w doliczonym czasie gry pierwszej połowy i mamy rzut rożny dla Włocłavii. Dośrodkowanie w pole karne i zgranie na dłuższy słupek, ale piłka spada pod nogi obrońcy. W zamieszaniu do futbolówki dopada Łojewski i strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Kujawia przegrywała 2-1 i w dodatku straciła bramkę do szatni. Po przerwie gracze z Inowrocławia zaczęli aktywnie atakować. Na dobrą próbę z dystansu zdecydował się Kozłowski, ale Piotrowski był na posterunku. W 57 minucie prosty błąd popełniają gospodarze. Piłkę w środku ponownie dostaje Kozłowski i decyduje się na szalony rajd w stronę bramki Włocłavii. Po chwili mija wszystkich obrońców, ale zatrzymuje go Piotrowski. Piłka się niefortunnie odbija od obrońcy i trafia do Janickiego. Ten nie marnuje okazji i strzela na pustą bramkę. Mieliśmy remis w tym spotkaniu. To już końcówka spotkania. Włocłavia w ataku. Zaręba drybluje i traci piłkę, ale po chwili przyjmuje ją Łojewski. Mamy strzał na bramkę, ale to zbyt łatwe uderzenie dla Piernika. Kiedy wszyscy obecni na stadionie kibice powoli oswajali się z wynikiem remisowym, rzut rożny miała jeszcze Kujawia. Dogranie w pole karne zostaje źle wybite przez obrońcę i dobijać próbował Nowakowski. Strzał zostaje zablokowany, ale piłka trafia do Wiśniewskiego, który huknął jak z armaty i trafił do siatki Włocłavii. Bramka padła w szóstej minucie czasu doliczonego i sędzia spotkania nie pozwolił już na wznowienie gry. Hit kolejki dla Kujawii, która wygrywa we Włocławku 2-3. Aż 5 bramek zobaczyli kibice oglądający spotkanie Notecianki Pakość z Tłuchowią Tłuchowo. Walczący o utrzymanie gospodarze jak zawsze próbowali zaskoczyć czymś swoich gości. Sprawdźmy, jak układało się to spotkanie. Początek meczu nie był łaskawy dla piłkarzy z Pakości. Już w trzeciej minucie stracili oni bramkę z rąk, a w zasadzie z nóg Dawida Kieplina. Najskuteczniejszy gracz Tłuchowii wykorzystał dośrodkowanie i było 1-0.
Zaledwie 14 minut później kolejną okazję mieli goście. Schemat podobny, bo mieliśmy długie zagranie do Dawida Marciniaka, który zdecydował się na strzał i pokonał Marcina Walczaka. Tłuchowia prowadziła już dwoma bramkami i taki wynik utrzymał się do przerwy. Zaraz po przerwie gospodarze mogli odrobić straty. Prawym skrzydłem urwał się Kamil Kala i świetnie dograł do Mozgawy. Ten niestety zmarnował okazję, bo uderzył prosto w Krystiana Krupę. Po tej interwencji mieliśmy rzut rożny, a w jego efekcie kolejną sytuację dla Notecianki. Do piłki znowu dopadł Mozgawa i uderzył siłowo na bramkę. Piłkę przeciął jeszcze jego kolega na trzecim metrze, ale zabrakło niestety szczęścia. Znacznie więcej gospodarze mieli go w 50. minucie, ponieważ świetną piłkę ze skrzydła otrzymał Fabian Sudoł i w końcu pokonał bramkarza gości dobrym strzałem głową. Mieliśmy bramkę kontaktową. Po niemrawym początku drugiej połowy Tłuchowia powoli się otrząsnęła i w ciągu kilku minut mogła podwyższyć wynik. Graczy Kamila Kali uratowała jednak poprzeczka po świetnym uderzeniu gracza gości. W 57. minucie spotkania los ponownie się odwrócił. Mamy zagranie na lewe skrzydło do gracza gości i natychmiastowe dośrodkowanie do Koziatka. Młodzieżowiec Tłuchowii przyjmuje sobie piłkę i mocno uderza na bramkę. Futbolówka trafia po drodze w Sudoła, a potem do bramki Notecianki. Gracz gospodarzy zaliczył dwa trafienia, ale jedno niestety było samobójcze. Dwubramkowe prowadzenie gospodarzy utrzymało się niemal do końca spotkania. W doliczonym czasie gry wynik został ustalony przez Adama Kujawskiego, który otrzymał piłkę z lewej flanki i wymanewrował obrońców gospodarzy, oddając celny strzał na bramkę. Sensacji nie było i Tłuchowia wygrała pewnie 1-4. Do ciekawego pojedynku doszło w Serocku, gdzie po raz pierwszy w tym roku Pomorzanin zagrał na własnym boisku z liderem Włocławek. Faworytem spotkania byli gospodarze, ale jak pokazuje wynik, wcale nie było łatwo. Pierwszą okazję mieli podopieczni Tomasza Rogóża. Piłkę na skrzydło dostał Majewski i dośrodkował w pole karne. Do piłki dopadł Kordyla, ale uderzył obok bramki. Mamy stały fragment dla gospodarzy. Kolejne dośrodkowanie, ale tym razem Szal nie trafia w bramkę. Worek z bramkami rozwiązał się dopiero po przerwie. Świetne podanie ze środka pola dostał Dumicz i bez problemu przelobował Zapałę. Lider wyszedł na prowadzenie. Podwyższenie wyniku nastąpiło zaledwie 4 minuty później. Zamieszanie po rzucie rożnym wykorzystał Daniel Wiliński i uderzył głową pod poprzeczkę. Pomorzanin był w opałach. Odpowiedź przyszła bardzo szybko, bo już w 60. minucie. Ze skrzydła dogrywał Kordyla, ale piłka wróciła przed pole karne gości. Mamy uderzenie i nieprzepisowo interweniuje obrońca lidera. Sędzia wskazuje na 11 metr. Mieliśmy rzut karny. Przed szansą staje kapitan Krzysztof Bogdziński i pewnie pokonuje Kottasa. Bramka kontaktowa dla graczy z Serocka. Gospodarze poczuli krew i coraz śmielej atakowali bramkę lidera. Mamy akcję na lewym skrzydle, dośrodkowanie Aleksandra Zielińskiego prosto do nogi Świątka, który wyrównuje stan meczu w 72. minucie spotkania. Ten mecz jeszcze się nie skończył. Sprawa wyniku pozostawała otwarta do samego końca i mieliśmy doliczony czas gry. Wtedy górną piłkę dostał Patryk Filipski i minął bramkarza gości. Golkiper był chyba zdezorientowany i musiał ratować się faulem. Arbiter bez zawahania podyktował drugi rzut karny.
Do wykonania jedenastki ponownie podchodzi Bogdziński i ponownie się nie myli. Pomorzanin Serock zapewnił sobie tym samym zwycięstwo w czwartej minucie doliczonego czasu gry. To cenne 3 punkty dla gospodarzy, a niestety stracona szansa dla lidera, który prowadził już dwoma bramkami. Posłuchajmy, co po meczu miał do powiedzenia trener Pomorzanina Serock Tomasz Rogóż.
No generalnie taki ciężki mecz gatunkowo dla nas, bo wiadomo, że ten mecz chcieliśmy wygrać. Zależało nam bardziej przede wszystkim na kolejnym zwycięstwie u siebie, bo naprawdę mieliśmy jedno zwycięstwo. Przestrzegałem chłopaków, że to może być ciężki mecz w sensie w gatunku, że ten zespół przyjedzie pewnie po prostu, żeby grać, rozegrać ten mecz. Tak to wyglądało. My gdzieś przeważaliśmy w pierwszej połowie, nie mogliśmy strzelić bramki. Udało się dopiero gdzieś podnieść, jak przegrywaliśmy 2-0. Sytuację sobie stwarzaliśmy, ale no gdzieś ta niemoc była cały czas i dopiero dostaliśmy na ten dwa gongi, dopiero gdzieś się podnieśliśmy, zaczęliśmy atakować dalej i się udało, więc się z tego powodu cieszę, bo może takiego meczu nam potrzeba było, bo wyglądało to nieźle gdzieś cały czas, ale brakowało gdzieś bramek, gra wyglądała nieźle, ale mówię, no, cieszę zwycięstwo i przygotowujemy się do następnych meczy i chcemy wygrywać, to jest ważne.
Przenosimy się do Izbicy Kujawskiej, gdzie Kujawianka podejmowała na swoim boisku Wdę Świecie. Przed pierwszym gwizdkiem sędziego zapowiadały się ciekawe zawody, więc sprawdźmy, jak przebiegało to spotkanie. Od początku meczu to goście ruszyli do ofensywy. Widzimy dobre zagranie do Radkowskiego, który wbiega w pole karne, ale to Kamil Lasek jest szybszy w tym pojedynku. W odpowiedzi Kujawianka, Bykowski z rzutu wolnego trafia w mur, a następnie mamy dobitkę Tabaki. Na posterunku jest jednak Materna. W ataku znowu Wda, Żyliński zagrywa do Radkowskiego, ale i tym razem górą dobrze dysponowany Lasek. Kilka minut później widzimy kolejną dwójkową akcję pomiędzy Żylińskim i Radkowskim. Napastnik Wdy schodzi jednak do środka i strzela na bramkę, ale tym razem Kujawiankę ratuje poprzeczka. Dobijał jeszcze Chruścicki, ale był na pozycji spalonej. Do przerwy był bezbramkowy remis. Po przerwie wynik został otwarty w 56. minucie spotkania. Mamy wrzut z autu do Chruścickiego, który próbuje zgrywać piłkę do kolegi. Obrońca gospodarzy interweniuje, ale futbolówka ponownie trafia do Chruścickiego i takiej sytuacji napastnik już nie marnuje. Było 0-1 dla Wdy. Druga bramka dla gości padła w dosyć dziwnych okolicznościach. Mieliśmy wrzut z autu, a obrońca Kujawianki leżał kontuzjowany. Szymon Kozłowski chyba tego nie zauważył i zagrał w stronę leżącego zawodnika. Sędzia gry nie przerwał, a z tej okazji momentalnie skorzystał Wenerski. Po chwili kapitan Wdy znalazł podaniem Tymoteusza Majkę, a ten trafił do bramki, będąc oko w oko z Laskiem. Wynik został ustalony w doliczonym czasie gry przez Wenerskiego. Uderzenie z dystansu było jednak tak mocne i zaskakujące, że kamerzysta chyba nie nadążył za piłką. Wda wygrała pewnie z Kujawianką 0-3. Na koniec zobaczmy jeszcze raz komplet wyników 22. kolejki. Wielkich zaskoczeń nie było, ale dwa mecze rozstrzygnęły się dopiero w doliczonym czasie gry. Z powodów technicznych nie byliśmy niestety w stanie pokazać Wam wszystkich spotkań. W tabeli znowu przewodzi Chemik Bydgoszcz. Po porażce z Kujawią Włocłavia spadła od razu na trzecie miejsce. W walce nadal są gracze z Inowrocławia oraz ze Świecia. Dodajmy, że piłkarze Wdy mają jeden zaległy mecz. Wydaje się, że dół tabeli się stabilizuje. Swoje mecze znowu przegrały drużyny z Pakości, Włocławka oraz Chełmna.
W klasyfikacji strzelców mamy małą zmianę, bo na piąte miejsce wskoczył Łukasz Chruścicki z Wdy. Bramki strzelali również Dawid Kieplin oraz Patryk Perliński. Bez trafień tym razem Kalita i Kuropatwiński. Rzućmy jeszcze okiem na to, co czeka nas w najbliższy weekend. Hitem kolejki będzie spotkanie Chemika Bydgoszcz z Włocławią Włocławek. Zwycięstwo może dać Chemikom większą przewagę w tabeli nad bezpośrednim rywalem do awansu. A może to Włocłavia złapie cenne punkty. Ciekawe spotkanie zostanie również rozegrane pomiędzy liderem Włocławek i Notecianką Pakość. To mecz o przysłowiowe 6 punktów, z tym że w strefie spadkowej. Mamy również derby pomiędzy Spartą Brodnica i Lechem Rypin. Te mecze zawsze są ciekawe, a wyniki bywają zaskakujące. Zapraszamy na kujawsko-pomorskie boiska i do zobaczenia za tydzień.